Mazury to nie tylko bogate przyrodniczo tereny, ale również miejsce o ciekawej historii. Warto znać region, w którym się żyje, tym bardziej, że wiedza ta może doprowadzić do atrakcyjnych nagród. Laptop, rower czy aparaty czekają na chętnych, którzy wezmą udział w konkursie organizowanym przez lokalną grupę działania Mazurskie Morze. Idea, jaka przyświeca przedsięwzięciu pod hasłem Znawca Mazurskiego Morza, to popularyzacja wiedzy o naszym regionie, jak też i jego promocja. Konkurs cieszy się sporą popularnością, stąd już trzecia jego edycja.
Konkurs ma za zadanie zainteresować obecnych mieszkańców Mazur historią Mazur, tradycją, kulturą, no i oczywiście sprawić, żebyśmy czuli, że to jest nasza mała ojczyzna.
Konkurs skierowany jest do mieszkańców gmin należących do LGD Mazurskie Morze: Mikołajek, Piecek, Pisza, Rucianego Nidy, Orzysza i Białej Piskiej. Wziąć w nim udział mogą zarówno uczniowie szkół każdego szczebla, jak i osoby dorosłe.
Trzecia edycja konkursu Znawca Mazurskiego Morza składa się z trzech etapów. Pierwszy etap, etap wstępny, polega na tym, że wszystkie szkoły na terenie lokalnej grupy działania Mazurskie Morze typują wśród swoich uczniów najlepszych jak gdyby uczniów, po pięć osób maksymalnie. Te wszystkie osoby plus osoby zgłoszone indywidualnie, czyli osoby, które już się nie uczą, biorą udział w eliminacjach gminnych. Eliminacje gminne są drugim etapem i w każdej gminie będziemy organizowali po jednych eliminacjach. Jeżeli chodzi o trzeci etap, jest to finał. Finał odbędzie się już w drugiej połowie maja.
Organizatorzy podkreślają, że konkurs cieszy się sporym powodzeniem, a to może tylko cieszyć, gdyż warto popularyzować wiedzę o naszych pięknych i historycznie ciekawych terenach.
Jeżeli chodzi o uczestników, myślę, że byli naprawdę pozytywnie nastawieni. Było bardzo wesoło przede wszystkim na finałach, na eliminacjach. Wzięła bardzo duża liczba osób udział w eliminacjach, bo było to ponad 70 osób.
Dzięki temu konkursowi naprawdę udało nam się poszerzyć naszą wiedzę i okazało się, że nasz region niesie naprawdę wiele niespodzianek.
W poprzednich edycjach do zdobycia były równie ciekawe nagrody jak w roku obecnym, ale nie tylko one przyciągają do tego przedsięwzięcia.
Przede wszystkim też dla mnie ważna była ta chęć dowiedzenia się czegoś o tym regionie. Ja nie pochodzę z Orzysza. Ja jestem w ogóle z innego regionu Polski, z Mazowsza. I dla mnie wiele to było bardzo, znaczy dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałam. Przede wszystkim historycznych, bo ja się bardzo interesuję historią i dla mnie to było takie, no takie fajne doświadczenie, takie po prostu chęć taka zmierzenia się, czy po prostu podołam, czy dam radę.
Zgłosiłem się do konkursu, bo chciałem sprawdzić swoją wiedzę na temat Mazur, bo ja nie pochodzę z tego regionu. No i chciałem zobaczyć, co wiem, a w finale zająłem czwarte miejsce.
Pierwszy raz startuję i po prostu chcę zobaczyć, jak mi pójdzie. Czy dobrze? Nawet jeśli mi nie wyjdzie, to spróbuję za rok.
Się nauczyłem wielu ciekawych informacji, się dowiedziałem.
O regionie, na których wcale na przykład nie wiedziałem wcześniej, o których w ogóle.
Dużo rzeczy nie widziałem przedtem, co tu się działo, jakie miały tu miejsce bitwy na przykład w czasie wojen, takie różne rzeczy można się dowiedzieć.
Zapraszam do konkursu, bo dowiesz się nowych rzeczy.
Przyszli uczestnicy już w tej chwili przygotowują się do konkursu. Warto odwiedzić stronę internetową www.konkurs.mazurskiemorze.pl, gdzie w formie quizu umieszczono pytania konkursowe. Znaleźć można tam także inne ważne informacje dotyczące projektu pod nazwą Znawca Mazurskiego Morza.